Witam wszystkich ponownie na kanale Moje Domowe Jedzenie. Dziś przygotowałam dla Was gulasz z karkówki. Bardzo smaczny i prosty w przygotowaniu obiad. Taki gulasz pasuje do wielu dań, najczęściej przygotowuję go z ziemniakami, a na drugi dzień, gdy zostanie, wykorzystuję na przykład do placków po węgiersku i mamy dwa fajne pomysły na obiad. Zapraszam Was serdecznie na przepis. No więc zaczynamy od karkówki. Tym razem kroję ją nie w kostkę, a w takie dość cienkie plastry. I takie przygotowane plastry będę przyprawiać. U mnie bardzo klasycznie, sól, pieprz, może być przyprawa do karkówki, czosnek granulowany, papryka słodka. No i na mocno rozgrzanym oleju w garnku podgrzewam moją karkówkę z każdej strony kilka minut, a następnie karkówkę ściągam i na tym samym tłuszczu podsmażam pieczarki, paprykę, cebulę. I tutaj mam przygotowane mięso z karkówki podsmażone, które na chwilkę odłożyłam. I po jakichś 5 minutach, kiedy warzywa zmiękną, dokładam z powrotem moją karkówkę. Delikatnie wszystko mieszam i to będę zalewać wrzącą wodą. Może być oczywiście bulion, jeszcze lepiej, ale ja bulionu nie miałam, więc tutaj mam gorącą, wrzącą wodę i to będziemy sobie wszystko dusić. Po 20 minutach duszenia tak wygląda moja karkówka. Już zmieniła nieco kolor, ale oczywiście mięso jeszcze jest twarde, tutaj wszystko kontroluję, więc jeszcze musimy więcej dusić, ale za to jeszcze fajnie doprawimy, a dokładnie dodaję przecier pomidorowy, tak 2-3 łyżeczki i odrobinę śmietanki 30%. Ona też da fajny smak i nieco zagęści nasze danie, więc tutaj sobie ją dolewam. No i całość jeszcze duszę do miękkości. Tak jak widzicie, mój gulasz już bardzo fajnie wygląda. Całość mojego duszenia to była godzina czasu, tyle wystarczyło, aby było mięso mięciutkie. No i w tym wypadku mięso podałam z ziemniakami i surówką, a na drugi dzień zjedliśmy placki po węgiersku. Zróbcie koniecznie. Bardzo serdecznie polecam. Mięsko jest naprawdę mięciutkie, soczyste i pasztuje do wielu dań. Dziękuję za oglądanie i pozdrawiam.